Hej, cześć, witajcie, z strony Marcin Q5, witam bardzo na kanale, nie będzie live'a. Chyba że na Twitchu jak się zaloguję, to może będzie live na Twitchu. Ale już wam udowadniam, że tak nie jest, że to nie jest takie proste, jak mi się wydawało. Mam problem z kluczem, który... Już pokazuję, momencik. No po prostu mam problem, chciałem zrobić bardzo tego live'a, widzicie, sam jestem załamany, bo miał być live i kurde też uważam, że będzie wszystko dobrze, że wszystko ok. I jednak tak nie było. Jednak coś musiało pójść nie tak i oczywiście spieprzyłem to na całej linii. Zostałem bardzo przepraszam, ale może będzie live na Twitchu. Także czekajcie, ja tam może przyjdę, nazywam się tego. Także subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, cześć. Przepraszam bardzo jeszcze raz. Tak się nazywam na Twitchu. Gdzie to jest? O! Także tak, ja byłem Marcin Q5, trzymajcie się, cześć.